Do spotu. Słuchajcie, my to już powoli działamy, zaczynamy coś myśleć, już wiecie, załatwiamy ławki, załatwiamy obiekt, kupujemy kiełbasy, a to znaczy nie no, świeże będziecie mieli, nie tygodniowe, nie przejmujcie się. No ale załatwiamy kiełbasy, także wszystko już jest na najlepszej drodze. Ten weekend pogoda ma być średnio na jeża, ale w przyszły weekend zapowiada się, że będzie 22 stopnie, lekkie chmurki, bez deszczu, także pogoda super. I pamiętajcie, że to jest Korzonek w województwie opolskim między Kędzierzynem Koźlem a Gliwicami przy drodze 408. Jeszcze wam dam namiar dokładny, także szukajcie, oznaczę wszystkich, żebyście wiedzieli. No i cóż, no i tyle, no i widzimy się za 8 dni, coś wam tu jeszcze pewnie będę nadawał, jak się coś będzie działo. Motorki gotowe, tu jest Yoshimura, wciąż bez lusterka, bo gdzieś, nie wiem, zawieruszyło się. A Superleggera sobie tutaj w kącie czeka. Jak pogoda dopisze w niedzielę, to mam w planach na niej pojeździć. Ale ma wlać, także wiecie, nie chcę jej brudzić. No chociaż może trochę ją ubrudzę. W każdym razie i tak będzie jeszcze umyta. Zapraszam Was, wpadajcie 14 czerwca, miejscowość Korzonek, województwo opolskie. Tak się tylko przypominam, jakby ktoś ewentualnie nie pamiętał. To tyle ode mnie, nara, cześć.